Agencja absurdu. A jednak nie, powiedział sobie. Jednak to niemożliwe. Myśl nie może być tak gęsta. Myśl płynie, rozlewa się, faluje. A tutaj co? Bolesna zwartość, krwista cielesność. Tego nie zaakceptuje żadna agencja, nawet jeśli ma się kompana w szefostwie. Marcel zmarszczył brwi i spojrzał na monumentalny szyld wypiętrzony ponad ulicą. Agencja absurdu. Absurd. Cóż to jest absurd? Powinowactwo nonsensu, gorycz tych dni, które zmieliła już nieoznaczoność. Jego życie to absurd. Jeden mięsisty, karkołomny absurd. Palce czasu, które co dnia go tykają, są irrealne. I to okrucieństwo, bezwzględność czasu, który mija, złośliwie meandruje, tłamsi. Co dalej? Cholera, co dalej z tym? Myśl nie może być aż tak gęsta. Przeszedł ciężkim krokiem opodal ronda Szymborskiej, zatrzymując się przy strumieniu. Z otwartych okien samochodu uciekała kiczowata muzyka. Kościół grodził park zabytkowym górotworem. Tam, w głębi, za sepiowaną mgiełką alejek, wyrastał obelisk. Marcel zawsze tam przystawał i zamieniał kilka słów z nasłuchującym. Nasłuchujący przychodził tu, kiedy było wilgotno. Tkwił pod obeliskiem i rejestrował wszelkie dźwięki, jakie zdołał ułowić swoim wszechsięgającym uchem. W wilgotnym powietrzu dźwięki rozchodziły się pełniej. Agencja kupowała wszystkie jego wysłyszenia. Płaciła słono. Strumień znowu wynalazł nowe koryto i teraz piął się ku odległym błękitnym bukom, wbrew grawitacji, wbrew logice, pod prąd zwyczajom. Miasto niebawem znowu będzie musiało go powściągnąć. Nowe koszty, nowe podatki.
Przez pomarańczową alejkę parku wysypaną rżanem przedefilowała rozgałęziarka z wytartym napisem Kasztan Synthetics. A, gdzie te czasy, kiedy kasztanowcy ręcznie, powolutku, jak Baziuć przykazał, rozrzucali syntetyczne kasztanki, nawołując się przeciągle z najdalszych okolic parku. Marcyl znowu zmarszczył brwi i hipochondrycznym gestem przeczochrał zakurzoną głowę. Nie, to jednak niemożliwe. Gęstość rozmyślań musi mieć jakąś swoją granicę, cezurę nieprzekraczalną, absolutną. Agencja odrzuci jego pakiet. To pewne, jak pacierze babci Erwiny. Podjął decyzję. Spiął się, zwarł ramiona i wsunął się do wewnątrz siebie. Lekkie mrowienie w oczach uświadomiło mu, że to już. Ostatnią udręką chybnął się w tył i rozwiał się w chłodnym powietrzu miejskiego wieczoru.